Bardzo serdecznie witam wszystkich telewidzów w naszym kolejnym odcinku programu Słowo ostrzejsze niż miecz. Rozmawiamy o zasadach lektury Pisma Świętego i dzisiaj chciałbym, abyśmy poznali bardzo istotną zasadę naszego pochylania się nad tekstem natchnionym, mianowicie zasada, która głosi, że przy lekturze Pisma Świętego koniecznie należy uwzględnić kontekst historyczny powstawania danej księgi. Mamy taki zwyczaj, że każdą zasadę omawiamy na bardzo konkretnym przykładzie. Dzisiaj chciałbym sięgnąć do Ewangelii według świętego Jana, do dwudziestego pierwszego rozdziału, a więc zwróćmy uwagę, że jesteśmy już na samym końcu Ewangelii Jana, w momencie, kiedy dzieje zbawienia posunęły się już tak daleko, że Pan Jezus zmartwychwstał i właśnie objawia się apostołom nad Jeziorem Galilejskim, albo jak mówi Jan, nad Morzem Tyberiadzkim. Sięgnijmy do tego fragmentu, który opowiada o cudownym połowie ryb. Też taką ciekawostką jest to, że święty Jan zamieszcza ten tekst na samym końcu swojej Ewangelii, natomiast synoptycy mówią o cudownym połowie ryb już u początku publicznej działalności. Każdy z ewangelistów miał bowiem swój własny koncept i dokładnie wiedział, w którym momencie chce dane wydarzenie opisać, aby pełniej zgadzało się z teologią, którą pragnie przekazać swoim czytelnikom. My jednak sięgnijmy do tego fragmentu, nie będziemy czytać całości tego tekstu, ale jedynie te najistotniejsze fragmenty, aby zobrazować zasadę, przypomnę, iż przy lekturze Pisma Świętego należy uwzględnić kontekst historyczny powstawania danej księgi. I tak. Potem znowu ukazał się Jezus nad Morzem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie złowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. Jezus rzekł do nich: dzieci, czy macie co na posiłek? Odpowiedzieli mu: nie. On rzekł do nich: zarzućcie sieci po prawej stronie, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: to jest Pan.
Później wiemy, że Szymon, gdy usłyszał, że to jest Pan, rzucił się w morze, przybył do brzegu i oto ciąg dalszy. Kiedy zeszli na ląd, ujrzeli żarzące się na ziemi węgle, a na nich ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: przynieście jeszcze ryb, któreście teraz ułowili. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie stu pięćdziesięciu trzech. A pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Przerwijmy w tym momencie naszą lekturę, aby postawić sobie pytanie, czy owa liczba sto pięćdziesiąt trzy jest liczbą rzeczywistą, realną, rzeczywiście tyle ułowiono wtedy ryb, czy może raczej chodzi o jakąś liczbę symboliczną. Przypuszczać należy, że mamy do czynienia z symbolem. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy w kontekście Ewangelii Jana, a Jan pisał swoją Ewangelię najpóźniej ze wszystkich czterech ewangelistów, być może koło roku dziewięćdziesiątego naszej ery, więc popatrzmy, że jest to około sześćdziesiąt lat po zmartwychwstaniu Chrystusa. Jan był najmłodszym z apostołów, sam siebie tutaj nazywa uczniem, którego Jezus miłował. I Jan jako jedyny z apostołów zmarł śmiercią naturalną. Wszyscy inni ponieśli śmierć męczeńską. W związku z tym Jan miał długie życie i przez ten cały czas reflektował nad tym, co widział przy boku Jezusa, nad Jego nauczaniem, nad cudami, których był świadkiem. I ta bardzo długa refleksja zaowocowała tym, że w jego Ewangelii, Ewangelii Janowej, znajduje się bardzo wiele symboli. Możemy także zauważyć, że przecież Jan jest autorem jeszcze innych ksiąg, które weszły na karty Nowego Testamentu. Oprócz listów jest autorem także Apokalipsy, a ta już najpełniej ze wszystkich ksiąg biblijnych przesycona jest symboliką. Praktycznie prawie w każdym zdaniu możemy tam odnaleźć jakiś symbol, który trzeba właściwie um, odszyfrować i właściwie rozumieć. Jeżeli więc um, przyjmujemy, że ta liczba sto pięćdziesiąt trzy jest liczbą symboliczną, to warto zastanowić się, co może ona oznaczać. Otóż od początku dziejów Kościoła były różne próby interpretacji tej liczby. Byli tacy ojcowie Kościoła, którzy powiedzieli, że w starożytności znano sto pięćdziesiąt trzy gatunki ryb i z każdego gatunku Piotr wyciągnął na brzeg po jednej rybie.
Tak się jednak składa, że z tej interpretacji niewiele wynika. Inni więc szli nieco dalej i dotykali już tutaj myśli teologicznej. A mianowicie mówili, że w starożytności istniało sto pięćdziesiąt trzy narody pogańskie, a to by oznaczało, że Ewangelia będzie docierać do wszystkich narodów pogańskich. Bardzo ciekawa myśl teologiczna. Trudno jednak znaleźć jakieś potwierdzenie w starożytnych pismach na przykład, czy chrześcijańskich, czy pozachrześcijańskich, gdzie mielibyśmy taką informację podaną, że rzeczywiście znano wtedy sto pięćdziesiąt trzy narody należące do pogan. Próbowano więc jeszcze inaczej, równie symbolicznie, zmagać się z tą liczbą, bo zwróćmy uwagę na to zdanie. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli żarzące się na ziemi węgle, a na nich ułożoną rybę. Mamy więc sto pięćdziesiąt trzy ryby złowione przez Piotra i jedną, którą przygotowuje na posiłek Jezus. W sumie jest więc ich sto pięćdziesiąt cztery, a sto pięćdziesiąt cztery to dwa razy siedemdziesiąt siedem. Mamy cztery siódemki, a siódemka jest liczbą, która w judaizmie wskazuje na działanie Pana Boga. Można więc tutaj odczytać też taką myśl, że ten cudowny połów ryb jest Bożym znakiem. Dokonał się dzięki Bożej interwencji. Jest więc i taka próba odczytania tej liczby. Myślę jednak, że najtrafniejsza, i tutaj właśnie dochodzimy do naszej zasady, iż należy uwzględnić kontekst historyczny powstawania danego dzieła, myślę, że najważniejsza interpretacja jest ta, która opiera się o tak zwaną gematrię. Gematria to właśnie historyczny sposób interpretacji fragmentów biblijnych, bardzo rozpowszechniony w starożytności w judaizmie i dzisiaj również wśród wyznawców judaizmu, wśród Żydów chętnie się po niego sięga. Na czym polega gematria? Otóż każdej literze alfabetu hebrajskiego przyporządkowana jest pewna cyfra lub liczba. Dla przykładu pierwszej literze alef przyporządkowano jedynkę, drugiej literze bet przyporządkowano dwójkę. I tak idzie to dalej, ale już nie w takiej kolejności. Są takie liczby, którym przyporządkowano na przykład liczbę pięćdziesiąt, a wiemy, że tyle, tyle liter nie ma w alfabecie hebrajskim. W związku z tym na zasadzie pewnych działań, możemy nawet powiedzieć matematycznych, dokonuje się interpretacji tekstów biblijnych.
Taki najbardziej chyba znany przykład i klarowny pochodzi z Ewangelii Mateusza. Otóż już w pierwszym rozdziale, i to na samym początku, Mateusz przedstawia rodowód Jezusa. Jest to genealogia, w której wymienia się bardzo dużo imion na takiej zasadzie pewnego wzoru. Ten był ojcem tego, a ten był ojcem tego. I tak po kolei dosyć długi jest ten rodowód, ale co ciekawe, kończy się on taką frazą, że od Abrahama do bodajże Dawida mamy czternaście pokoleń, później od Dawida do przesiedlenia babilońskiego czternaście pokoleń i później do Jezusa czternaście pokoleń. Ważna jest tutaj ta czternastka. Otóż Żydzi wierzyli, zgodnie zresztą z zapisem Ksiąg Starego Testamentu, że gdy przyjdzie Mesjasz, pochodzić będzie z królewskiego rodu Dawida. Imię Dawid zapisujemy w języku hebrajskim bez samogłosek. Zapisujemy y, trzema spółgłoskami D, W, D. Otóż w gematrii literce D odpowiada czwórka, literce W odpowiada szóstka. D, W, D to cztery plus sześć plus cztery. Daje nam czternaście. A więc ten ciąg trzy razy czternaście pokoleń oznacza, jakby ewangelista chciał nam powiedzieć, Dawid, Dawid, Dawid. To miał być przekonujący argument, że rzeczywiście Jezus pochodzi z królewskiego rodu Dawida. Tak właśnie działa gematria. Na takiej zasadzie Żydzi czasów Jezusa interpretowali wiele fragmentów biblijnych. Otóż wiemy, że święty Jan Apostoł był wyznawcą judaizmu, był Żydem, który uwierzył w to, że Jezus jest Mesjaszem. W czasach, gdy pisał Ewangelię, być może już Kościół yy, odszedł od synagogi, yy, drogi tych dwóch religii się rozeszły. Był to na pewno ten moment newralgiczny. Niemniej jednak Jan zapewne doskonale znał gematrię i jeżeli tak, to możemy spodziewać się, że ta liczba sto pięćdziesiąt trzy um, oznacza pewne hebrajskie wyrażenie. Otóż w języku hebrajskim sformułowanie Bne ha Elohim oznacza synowie Boży. Elohim to wiadomo Bóg, Bne to synowie, od ben syn. Liczba mnoga. Mamy więc hebrajskie sformułowanie Bne ha Elohim i jeśli każdej literze w tym sformułowaniu przypiszemy odpowiadającą mu w gematrii cyfrę lub liczbę, to suma tych liczb i cyfr daje nam równo sto pięćdziesiąt trzy.
A jeżeli tak, to jest to coś naprawdę niezwykłego, bo oznacza, że Piotr, próbujemy odczytać symbolicznie ten fragment, Piotr będzie łowił w sieci Kościoła Bnei Ha-Elohim, synów Bożych. A pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwie, to znaczy, że Kościół się nie rozpadnie, że Kościół przetrwa. I zwróćmy uwagę, że ta interpretacja jest potwierdzona tym, co dzieje się za chwilę. Mianowicie za chwilę mowa jest o nadaniu prymatu Piotrowi. To ten piękny tekst. Gdy spożyli śniadanie, rzekł Jezus do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś baranki moje. I znowu po raz drugi powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś owce moje. I powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że po raz trzeci powiedział: czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: paś owce moje. To piękna scena nad jeziorem Galilejskim, kiedy Jezus powierza pieczę nad Kościołem Piotrowi. Mówiąc późniejszą terminologią, pierwszemu papieżowi. Mamy więc nadanie prymatu. Natomiast ta scena w Ewangelii Świętego Jana genialnie koreluje z zapowiedzią prymatu, którą znajdujemy w Ewangeliach synoptycznych. Sięgnijmy może do Ewangelii według Świętego Mateusza, do szesnastego rozdziału, kiedy to ewangelista przenosi czytelnika na północ dzisiejszego Izraela, dawnej Palestyny, do miejscowości o nazwie Cezarea Filipowa. Otóż Cezarea Filipowa to nowa nazwa miasta, które w Starym Testamencie nosiło imię Dan. Otóż w Dan wybudowano nielegalne sanktuarium, świątynię, w której oddawano cześć bóstwom pogańskim. Ten kult bardzo się szerzył. W tej świątyni postawiono figury bóstw pogańskich. Jeden z najbardziej znanych bogów tam czczonych to Bóg o imieniu Pan. Tak, to jest imię własne. Później przekształcono nieco to imię i utworzono też nazwę dzisiejszego miasta, mianowicie Banias. To ta nazwa Banias pochodzi właśnie od imienia bożka Pana. I To właśnie tam prorocy walczyli z bałwochwalstwem. Doprowadzili do tego, że te pogańskie świątynie zostały zburzone. Leżały w gruzach, były pogruchotane ołtarze tych pogańskich świątyń, ich kolumny. A wszystko to w niesamowitej scenerii, bo tuż za tymi rozwalonymi świątyniami bóstw pogańskich rozciąga się potężny masyw góry Hermon. Otóż te świątynie pogańskie leżały już w gruzach w czasach Jezusa, a musimy zdać sobie sprawę, że Izraelici wierzyli, że bogowie pogan to demony. Gdybyśmy sięgnęli do Septuaginty, czyli greckiego przekładu Biblii Hebrajskiej, w Psalmie dziewięćdziesiątym szóstym, piątym wierszu czytamy, że wszyscy bogowie pogan to demony. I teraz, jeżeli zdajemy sobie sprawę z takiej niezwykłej scenerii, mamy potężną górę Hermon, mamy rozwalone świątynie bóstw pogańskich i Jezus z apostołami, który zbliża się do tych właśnie terenów. Co wtedy się dzieje? Opowiada nam Mateusz Ewangelista. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swoich uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego. Oni odpowiedzieli, jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza lub jednego z proroków. Zapytał ich, a wy za kogo mnie uważacie? I odpowiedział Piotr, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Jezus później wypowiada pochwałę Piotra, błogosławiony jesteś, bo ciało i krew nie objawiły ci tego, ale Ojciec mój, który jest w niebie. I teraz bardzo ważne słowa. Otóż ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli skała, i na tej skale zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Jezus zapowiada Piotrowy prymat, ale zwróćmy uwagę, że nie jest przypadkiem, że dzieje się to akurat w takiej scenerii. Możemy sobie pomyśleć, że gdy Jezus wypowiadał słowa Ty jesteś Piotr, czyli skała, mógł ręką pokazać na ten potężny masyw góry Hermon. Góra Hermon to dzisiaj najwyższa góra w Izraelu, już w pobliżu wzgórz Golan, na samej północy. Wiecznie pokryta jest śniegiem, bo jej wysokość już przekracza, przekracza tę, tę granicę śniegu.
Więc wygląda majestatycznie, potężnie. Jezus mówi do Piotra: ty jesteś jak ta skała. A później całkiem możliwe, że pokazał na rozwalone pogańskie świątynie. Notabene to gruzowisko leży tam do dnia dzisiejszego. Jeżeli jakieś pielgrzymki udają się na północ Izraela, to mogą zobaczyć te rozwalone kolumny dawnych świątyń bóstw pogańskich. Mógł Jezus pokazać na to rumowisko i powiedzieć: a bramy piekieł, bo wszyscy bogowie pogan to demony, nie przemogą Kościoła, który będzie zbudowany tak potężnie na skale. Zwróćmy więc uwagę na bardzo taką widowiskową naturę tej zapowiedzi prymatu. Z jednej strony potężna skała, z drugiej strony rozwalone świątynie bóstw pogańskich i zapowiedź tego, że Kościół przetrwa, bo bramy piekieł go nie przemogą. I taka jest myśl zawarta w zapowiedzi prymatu. Natomiast przy samym nadaniu prymatu pojawia się ta sama idea. Piotr będzie łowił synów Bożych, czyli tych, którzy należą do Kościoła, w sieci Kościoła, a ta sieć się nie rozerwie. To znaczy, że Kościół przetrwa. Mamy więc tę samą ideę wyrażoną bardzo symbolicznie w Ewangelii Świętego Jana, no bo właśnie Jan jest mistrzem symboliki. I teraz zwróćmy uwagę na to, jak wygląda samo nadanie prymatu. Święty Jan sięga tutaj po bardzo ciekawą, specyficzną grę słów. Otóż w języku greckim mamy kilka słów, które przetłumaczyć możemy jako kochać, miłować na język polski i z dwoma z nich mamy tutaj do czynienia. Mianowicie y, miłość, w której podkreśla się aspekt bezinteresowności, podkreśla się aspekt ofiary nawet, wielkiego poświęcenia, w języku greckim określana jest terminem agape. Natomiast miłość, która oznacza swoistą przyjaźń, wspólne doświadczenie, wspólne poznanie się, zainteresowanie, również taką emocjonalną więź, w języku greckim określa się terminem filia. Stąd na przykład w języku polskim filantropia, czyli umiłowanie człowieka, filozofia, czyli umiłowanie mądrości. Mamy więc dwa greckie terminy. Jeden podkreśla bardziej bezinteresowność i poświęcenie, a drugi podkreśla bardziej taki emocjonalny związek i wspólne doświadczenie.
W tym kontekście popatrzmy, jak wygląda nadanie prymatu. Jezus stawia trzy pytania. Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? I tu pada słowo agape, więcej aniżeli pozostali apostołowie. Czy miłujesz mnie miłością agape, to znaczy całkowicie bezinteresowną i zdolną wręcz do ofiary z życia? Piotr jest bardzo szczery i odpowiada: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. I tutaj pada termin filein, filia. Ty wiesz, że Cię kocham tak czysto po ludzku. Nie jest to miłość całkowicie bezinteresowna, nie jest jeszcze zdolna do największych poświęceń, ale jest szczera. Zasadza się na tych trzech latach, które Piotr spędził u boku Jezusa. Za drugim razem Jezus nieco obniża poprzeczkę i mówi: Piotrze, czy miłujesz mnie miłością agape? Bezinteresowną, zdolną do poświęceń, ale już nie pyta, czy więcej niż pozostali apostołowie. Piotr znowu w swojej szczerości odpowiada: Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. I znowu pada tutaj termin filein, yy, kochać, właśnie tak czysto po ludzku, bo miłość Piotra była ludzką miłością, podszytą niekiedy strachem, lękiem, o czym karty Ewangelii świadczą doskonale. I zwróćmy też uwagę, że tłumacz na język polski tego tekstu bardzo skrupulatnie oddaje te dwa różne terminy konsekwentnie. Agape to miłować, a filia to kochać. I wreszcie za trzecim razem Jezus jeszcze bardziej obniża poprzeczkę i pyta: Piotrze, czy kochasz mnie? I tu pada termin filia. Czy kochasz mnie tak zwyczajnie po ludzku, miłością, która być może nie jest absolutnie doskonała i bezinteresowna i zdolna do wielkich poświęceń? Piotr odpowiada: tak, taką miłością Cię kocham, i słyszy: paś owce moje. Czyli, mówiąc dzisiejszym językiem, bądź pierwszym papieżem. Bo Jezus mówił o sobie: ja jestem dobrym pasterzem, a teraz swoje owce przekazuję Piotrowi, paś owce moje. I to jest bardzo dobra wiadomość, że Jezusowi wystarcza taka miłość, jaką w danym momencie mamy w swoim sercu. Nie musi być absolutnie doskonała, nie musi być jeszcze tak wyszlifowana, że będzie zdolna do największej ofiary, ofiary z życia, ale musi być szczera, tak jak w przypadku Piotra. I wtedy Jezus, podobnie jak Piotrowi, każdemu z nas powierza zadanie w Kościele. I idąc nieco dalej, możemy zwrócić uwagę na to, że za chwilę Jezus zapowie, jaką śmiercią Piotr będzie musiał umrzeć. Gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś gdzie chciałeś, ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz swoje ręce, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. A to oznacza, że ta miłość Piotra, która teraz może być określona terminem filia, dzięki Duchowi Świętemu przez lata zostanie oszlifowana niczym drogocenny diament i stanie się miłością agape, miłością absolutnie bezinteresowną, zdolną do ofiary z życia. Proszę Państwa, mówimy w naszym programie Słowo ostrzejsze niż miecz o zasadach lektury Pisma Świętego. Dzisiejsza zasada brzmi: przy lekturze Biblii należy uwzględnić kontekst historyczny powstawania danego tekstu. Rzeczywiście, historycznie rzecz ujmując, zasada gematrii była bardzo istotna w czasach Jezusa i dlatego możemy przyjąć, że liczba sto pięćdziesiąt trzy oznacza w Jezusowym opowiadaniu o nadaniu prymatu, oznacza synów Bożych, których Piotr będzie gromadził w sieci Kościoła. Bardzo gorąco dziękuję za uwagę i zapraszam na następną audycję.